Uczniowie ostatnich klas lubańskich szkół ponadgimnazjalnych odebrali świadectwa ukończenia szkoły. W trakcie uroczystości były gratulacje, nagrody oraz słowa podziękowań. Jako pierwsi certyfikaty ukończenia klasy policyjnej odebrali uczniowie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2. Uroczystość odbyła się w auli Lubańskiej Szkoły Muzycznej.
Uroczystość rozpoczniemy wprowadzeniem pocztu sztandarowego i przekazaniem tego pocztu pocztowi sztandarowemu klasy młodszej, ponieważ jest taka tradycja w naszej szkole. Poczet przekazać.
Przekazujemy Wam sztandar, symbol Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Lubaniu. Dbajcie o niego i godnie reprezentujcie naszą szkołę.
Przyjmujemy sztandar, obiecujemy dbać o niego, sumiennie wykonywać swoje obowiązki i godnie reprezentować Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Lubaniu.
Poczty sztandarowe wstąp.
Jest tak bardzo miło dla nas, bo to już jest drugi rocznik, który opuszcza naszą szkołę. I patrząc tak od pierwszego roku, wszystkie założenia, które zostały zaplanowane i zatwierdzone w innowacji pedagogicznej, zostały zrealizowane. Najbardziej istotnymi są to obozy letni i zimowy. I tak jak wspomniałem wcześniej, dzięki panu staroście i całemu zarządowi, bo zarząd przypatruje się działaniom szkoły i mamy środki, żebyśmy wspólnie z rodzicami organizowali letni obóz i zimowy. Jeżeli chodzi o niewspółmierność w kosztach, no to zimowy obóz jest droższy, bo więcej atrakcji mają, to znaczy jest to jazda na nartach, a wiemy, że każdy wjazd i zjazd kosztuje. Oprócz tego tutaj nie gościmy dzisiaj, ale jest przedstawiciel pana burmistrza, pana Arkadiusza Sawińskiego, pan Jan Smerczyński, sekretarz miasta i również tu ukłony mamy, bo nasza młodzież korzysta z basenu. Różne były perturbacje w zeszłym roku i w tym, jeżeli chodzi o koszt biletów, ale naprawdę proszę wierzyć, że dyrektor ośrodka Mosir plus miasto do tego bardzo podeszliśmy Pragmatycznie i uważam, że jest to realizowane. Dlaczego to jest takie bardzo ważne w innowacji? Pierwsza rzecz to jedyny kraj w całym świecie to jest Polska, gdzie my liczymy ofiary po pływaniu. Nie ma takiego kraju. To ci, co mnie znają bliżej, to wiedzą, że troszeczkę pojeździłem i nigdzie nie dają takich danych oprócz Polski. Ja nie wiem, dlaczego nawet dzisiaj byśmy zrobili plebiscyt ręka w górę, kto pływa, kto się utrzymuje na wodzie, to dość ciekawie by to wyglądało, ale nasza młodzież ma tą szansę, jeżeli korzysta uczciwie z tego, to naprawdę, słuchajcie, to jest dar na całe życie. Jeżeli chodzi o narty, to ja nie muszę już opowiadać klasie, która kończy dzisiaj szkołę. Kolejna klasa już była na obozie zimowym, no i czeka to pierwszą. Stąd dzisiaj wszyscy tu stoją i mogą sprawdzać, czy jest ta realizowana innowacja, czy nie jest. To jest coś wspaniałego, taki stary, siwy, łysy jak ja, i narty sobie wypożyczam i jeżdżę. I podobnie mówiłem młodzieży, że jeden przez drugiego nie ma wstydu, bo się pięknie uczymy. Oprócz wszystkie zajęcia dodatkowe, czyli sprawoznawstwa z wiedzy policji, są realizowane dzięki patronowi, czyli tu mamy obecnego pana Butryma, nie mamy jeszcze pana Jaworskiego, który prowadzi u nas samoobronę, więc jest cały komplet. I ja myślę, że takimi małymi krokami, gdzie w zeszłej kadencji, czyli trzyletni cykl zamknięty, uczyliśmy się, dzisiaj tylko realizowaliśmy same pozytywy, które wyciągnęliśmy wnioski z poprzednich lat. No tutaj ja coś niezręcznie stoję, więc nie mam takiego widoku w lewą stronę, ale podejrzewam, że Państwo wszyscy tam patrzycie, to są migawki z tych działań, które realizowała młodzież. Oprócz tego trzeba pamiętać, ja nie chciałbym tutaj za dużo mówić, dlatego że poproszę później pana komendanta, żeby z dwa słowa powiedział o takich roli patronackiej, którą realizowali, ale tutaj trzeba pamiętać, że akurat ta klasa, która kończyła, bardzo mocno zaangażowana w prewencję, czyli młodzież jeździła do klas podstawowych, do Olszyn i do Radostawia. I to takie było bardzo miłe, bo to było przy współpracy i przy biurze, to się nazywa rzecznik, czy, przepraszam, oficera prasowego policji. Oprócz tego bardzo mocno zaakcentowali wolontariat. Myślę, że od tej klasy tak bardzo mocno się rozbudował wolontariat w szkole i nie tylko w klasach liceum, jak i również w klasach zawodowych. Myślę, że to są najbardziej istotne rzeczy, które my jako prowadzący innowacje musimy zrealizować i za którą ja jako zarządzający szkołą byłem odpowiedzialny. A myślę, że te obrazki, które tam Państwo widzicie, to są tylko dowodem na to, że stanęliśmy na wysokości zadania. Jeżeli coś pominąłem, to myślę, że pan starosta coś doda, potem pan komendant. I ja jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali, a przede wszystkim rodzicom, bo ja uważam, że ta innowacja, proszę Państwa, no bez Was by na pewno tak się nie udała, jak nam się to wszystko udało. No, tym bardziej, że jesteśmy już na finiszu.
Tak patrzę na te obrazki, które w tej chwili rzeczywiście są trochę z boku obok mnie, ale zauważyłem jakieś takie historyczne, że tak powiem, momenty, które dotyczyły klasy, która obecnie jest już na końcu swojej nauki w tej szkole. No, czeka Was jeszcze egzamin maturalny, ale sądzę, że z tym sobie poradzicie, bo jesteście dobrze przygotowani, więc życzę Wam połamania piór. A łamcie je dobrze, żeby te egzaminy rzeczywiście wypadły jak najlepiej. Natomiast co do obrazków, które macie Państwo za mną, to tak się przyglądnąłem zmianom, które nastąpiły. Tak spojrzałem na salę gimnastyczną, to nie jest ta sama sala, która w tej chwili jest. Spojrzałem na wystrój, to nie jest ta sama szkoła, która w tej chwili jest. No i spojrzałem na Was. To nie są ci sami uczniowie, którzy w tamtym czasie rozpoczynali edukację. Jesteście już na progu dorosłości i to zobowiązuje. Mam nadzieję, że ta klasa i nauka w tej klasie policyjnej dała Wam taką przepustkę na przyszłość. Mam nadzieję, że jeżeli wiążecie swoją przyszłość właśnie ze służbami mundurowymi, to jesteście dobrze do tego właśnie przygotowani. Sądzę, że tutaj zarówno nauczyciele, jak i przedstawiciele, funkcjonariusze policji o to już zadbali. A więc wracając do tej matury, która Was czeka, nie bójcie się. Jesteście dobrze przygotowani i na pewno Wam wszystko dobrze pójdzie. Trzymajcie, że tak powiem, głowę do góry i nie bójcie się w tym momencie zadań, które ewentualnie sprawią Wam trudności na egzaminie. Sądzę, że tak nie będzie. No to co? Na sam koniec cieszę się, że dobrnęliście do końca i ten koniec jest taki satysfakcjonujący dla nas wszystkich.
Za Wami 3 lata ciężkiej pracy, ciężkiej nauki. Tu tak zwracam się do klasy maturalnej, tak można określić. Pracy, która nie tylko była objawem takich typowych szkolnych obowiązków, ale również zaangażowania w sprawy, które dotyczą również działań policyjnych. Udział w obozach, obozy letnie, zimowe, ta pomoc, o której pan dyrektor wspominał w ramach prewencji szkolnej, więc wychodzenie do najmłodszych, pomoc policjantom, byśmy mogli przekazywać naszym miłośnikom wszelkie zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym, to dla nas szczególnie nieoceniona pomoc. Chciałem Państwu bardzo podziękować za Wasze zaangażowanie. Szkołom Pedagogicznym chciałem podziękować za szczególne podejście tutaj, wychowanie naszej drogiej młodzieży na porządnych obywateli. Cieszę się bardzo, że Wasza droga niejako może mieć potem styczność w dalszym życiu z mundurem. Nie tylko oczywiście policyjnym, bo mundur to nie tylko policja, to również, jak tu pan dyrektor licytujący służbę więzienną, ale również Straż Graniczna, również nasza armia. Chciałem Państwu, jeżeli macie takie plany, życzyć, abyście mogli spełnić sobie w przyszłości takie plany.
Pan starosta wspominał, przed Wami najważniejszy egzamin, egzamin maturalny. Łamanie oczywiście piór i spełnienia swoich marzeń. Dziękuję bardzo.
Pan burmistrz nie może osobiście uczestniczyć w dzisiejszej uroczystości, uczestniczy w konferencji w Krakowie, dlatego przeczytam list skierowany do Państwa, do grona pedagogicznego, do Pana Dyrektora i do uczniów. Dyrektor, Rada Pedagogiczna, uczniowie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Lubaniu. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczyste wręczenie certyfikatów uczniom klasy trzeciej Liceum Ogólnokształcącego. Oto nadszedł dzień oczekiwany przez uczniów z niecierpliwością. Dziś zaczynacie wkraczać w dorosłość, już tylko egzaminy maturalne dzielą Was od dorosłego życia. Wiedza i doświadczenie, jakie zdobyliście w szkole, będą procentować w dalszym życiu. Głównym celem nauki było kształtowanie pożądanych społecznie postaw oraz przekazywanie wiedzy i umiejętności, w szczególności w zakresie bezpieczeństwa i porządku publicznego. Przygotowanie merytoryczne i praktyczne do świadomego ubiegania się o podjęcie pracy w policji lub innych służbach mundurowych i zawodach związanych z ochroną osób i mienia. Życzę Wam powodzenia na egzaminie maturalnym oraz pasma sukcesów w dorosłym życiu. Z poważaniem burmistrz miasta Lubań Arkadiusz Słowiński.
Proszę zdjęcia na koniec, my się odsuniemy, proszę Państwa. Proszę się nie denerwować. Ja wiem, że to się zwiększało.
Trudno w krótkim wystąpieniu zawrzeć i wyrazić wszystkie wspomnienia, emocje, radości i troski, które przeżyliśmy podczas 3 lat edukacji w klasie liceum ogólnokształcącego z elementami prawoznawstwa i wiedzy ogólnopolicyjnej, zwanej klasą policyjną. Chcemy jednak podzielić się z Państwem refleksjami. Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Przedstawiciele władz powiatu i miasta Lubania, Szanowni goście, drodzy rodzice i nauczyciele, koleżanki i koledzy. Spotykamy się z okazji zakończenia edukacji klasy trzeciej liceum ogólnokształcącego z innowacją pedagogiczną. Absolwenci mają zaszczyt podziękować całemu gronu pedagogicznemu za przekazaną wiedzę, umiejętności i wpojone pozytywne postawy. Panta rhei, mówił starożytny filozof Heraklit, wszystko płynie, najszybciej płynie czas. Widzimy to dziś, gdy upłynęły 3 lata i opuszczamy już mury Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Lubaniu.
Każdy z nas pamięta ten pierwszy wrześniowy poranek, gdy zadzwonił budzik do szkoły, nowej szkoły. Nikt nawet się nie spodziewał, że 3 lata tak szybko miną. Czas spędzony w naszej szkole był niezwykle owocny. Zdobyliśmy tutaj właściwą wiedzę oraz stawialiśmy czoła różnym przeciwnościom losu. Każdy uczeń naszej klasy ma swoje oraz wspólne wspomnienia. Klasowe wyjścia na ważne uroczystości, kulig, ognisko, wycieczka w góry, wolontariat, miłe chwile w kinie oraz letni i zimowy obóz, który przyprawiał nam wiele radości oraz pomógł zacisnąć więzy między rówieśnikami. To wszystko uczyniło nas zżytą grupę. Tam zawarliśmy bezcenne przyjaźnie, dzieliliśmy ze sobą radość i sporadyczne smutki. Nauczyliśmy się szacunku i byliśmy jak jedna wielka rodzina. W naszej pamięci zostaną na długie lata nauczyciele. To właśnie Państwo wykazali się wielką życzliwością i cierpliwością, wprowadzając atmosferę bezpieczeństwa. Przekazaliście nam wiedzę nie tylko tą z książek, ale też tą, która stanowi część Waszej bogatej osobowości. Promowaliście najwyższe wartości etyczne i moralne, natomiast my chłonęliśmy tę wiedzę jak gąbka. Trzeba zauważyć, że naszą postawę i podejście do życia nie tylko kształtują rodzice i najbliżsi ludzie, ale także nauczyciele. Dzięki waszej motywacji uparcie dążyliśmy do celu, nie poddawaliśmy się i walczyliśmy do samego końca. Przed nami wiele trudnych życiowych decyzji dotyczących dalszej nauki, wyboru pracy oraz wiele decyzji osobistych. Nauczyliśmy się, że aby osiągnąć życiowe cele i zrealizować plany, należy nieustannie rozwijać się, kształcić i wykuwać swą osobowość. Ten nasz nowy rozdział życia nie byłby możliwy bez tego, który zamykamy. Szkoła, jej wspaniały pan dyrektor, życzliwi nauczyciele, pomocni pracownicy na zawsze pozostaną w naszych sercach. W imieniu wszystkich uczniów klasy trzeciej LO dziękujemy Państwu za ogrom pracy i serca włożone w nasze wykształcenie i wychowanie.
Jadło chleb i zapijało słodką herbatą. Nieraz rano zabolał łeb i mówili: zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki fart albo akcja z wolontariatu. Czasem teacher nam piątkę dał, czasem wyrok humorek miał, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami.
Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Świadectwa ukończenia szkoły ponadgimnazjalnej odebrali również uczniowie ostatnich klas Zespołu Szkół imienia Kombatantów Ziemi Lubańskiej. W uroczystej akademii wzięli udział uczniowie, grono pedagogiczne, rodzice oraz zaproszeni goście.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Sztandar szkoły wprowadzić.
Dziękujemy.
Droga młodzieży, szanowni Państwo, kwiecień jest z jednej strony takim miesiącem bardzo uroczystym w szkole, bo przygotowujemy egzaminy maturalne i żegnamy się z Wami. Pożegnanie to nie jest na zawsze. Zawsze podkreślam Wam to, że możecie na nas liczyć. Oczekujemy tutaj zawsze na Was w szkole. Przeszliście bardzo trudny czas kształcenia. Przeszliście jeszcze trudniejszy być może proces wychowania. Nieraz było nam trudno, może bardziej Wam niż nam, ale dzisiaj z dumą patrzę na to, jakie osiągnęliście sukcesy. Z dumą patrzę na to, jak jesteście wspaniale wychowani. W tym miejscu nie od rzeczy będzie podziękować wszystkim nauczycielom, a szczególnie wychowawcom, którzy bardzo pracowali na ten wasz sukces. I proszę o brawa. Czas bardzo szybko biegnie. Ten czas w szkole bardzo szybko minął. Jedni spełnili swoje Marzenia, inni dopiero je spełnią. Jednych czeka jeszcze praca w sierpniu. Bardzo im współczuję, ale ja myślę, że sukces stoi otworem przed wami przez cały czas. Nie zniechęcajcie się, zapraszamy was na to, co najtrudniejsze, czyli na poprawki. Nie bez powodu mówię o tych najtrudniejszych sprawach. Za chwilę matura. Egzaminy z przygotowania zawodowego. Droga młodzieży, to trudny czas, ale świat jest taki piękny, że warto ten wysiłek dla siebie i dla rodziców, dla Polski po prostu podjąć. Warto, droga młodzieży, postarać się przez kilka tych miesięcy po to, żeby procentowało to kiedyś w życiu. Ja mam nadzieję, że dojrzeliście już do takich decyzji, które pozwolą wam wspaniale żyć, spełniać swoje oczekiwania, że będziecie porządnymi ludźmi, którzy podejmą ryzyko obecnych czasów. Nie bez powodu mówię o ryzyku, które czeka was, o niebezpieczeństwach, o trudnościach. To wszystko jest wpisane w krajobraz rzeczywistości. Ale pamiętajcie o tym, że przede wszystkim jest satysfakcja, sukcesy, że spotkają was wspaniałe rzeczy takie jak przyjaźń, miłość, zakładanie rodziny. To wszystko przed wami.